Zostały Ci mięso i warzywa z rosołu? Chodź, pokażę Ci, jak przygotować pyszne domowe krokiety z mięsem. Zaczynamy od przygotowania naleśników. Potrzebujemy mąkę, jajka, wodę gazowaną, mleko, sól i olej. Do mojej miski wlewam po kolei wszystkie płynne składniki. Na końcu dodaję sól i mieszając stopniowo dodaję mąkę. Wszystkie składniki wraz z proporcjami znajdziesz oczywiście w opisie tego filmu. Mieszam tak długo, aż uzyskam jednolitą konsystencję i aby nie było żadnych grudek. A Ty, jeśli masz jakiś ciekawy przepis na ciasto do krokietów, daj koniecznie znać. Może pora spróbować czegoś nowego. I kiedy ciasto mamy już gotowe, bierzemy się za smażenie. Patelnię za każdym razem posmarowałem pędzelkiem olejem i nakładam ciasto. Nie pokazuję pierwszego naleśnika, bo jak to panie mówią w żartach, pierwszy naleśnik jest jak pierwszy mąż. Nie będę kończył, gdzie się nadaje. Z proporcji podanych w opisie wyszło mi około 12 naleśników, ale wiadomo, zależy od grubości, wielkości patelni, więc tym się nie sugerujcie, proszę. I zaczynamy farsz, a w pierwszej kolejności skroiłem dwie cebule, aby je następnie podsmażyć. Do naszej patelni wrzuciłem 50 g masła, które najpierw rozpuściłem, rozgrzewając patelnię, a dopiero na rozgrzaną patelnię wrzucam cebulkę. Podsmażam, aż uzyskam złocisty kolor. Celowo podsmażam na maśle, aby ten tłuszcz dodać do mięsa, ponieważ jest wspaniałym nośnikiem smaku i poprawia konsystencję. Mięso zmieliłem przez maszynkę razem z marchewką i pietruszką, która została mi z rosołu. Wrzucam jedno jajko, cebulkę. Mięso to w moim przypadku udka z kurczaka, które obrałem z kości, a następnie dokładnie zmieliłem. Naszą masę musimy sowicie doprawić, ponieważ później traci niestety swoją moc. Dlatego solidnie popieprzyłem świeżo zmielonym pieprzem, posoliłem oraz dodaję sos Worcestershire, albo jak to mówią na filmikach, Worcestershire. Nazwa oczywiście w opisie tego filmu i mam nadzieję, że nikogo nie obraziłem swoją wymową. Całość oczywiście mieszam ręcznie, dokładnie mieszając wszystkie składniki. Drogi widzu, jeżeli już tutaj dotarłeś, dziękuję, że oglądasz ten film. Daj koniecznie łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Do mojej masy dodaję majeranek. Tak, inaczej wygląda niż taki zwykły z paczki, ponieważ jest to zdobyczny, który trzeba rozgnieść w rękach przed dodaniem. Naturalny i 10 razy bardziej aromatyczny niż te z paczki w sklepie.
Całość oczywiście mieszam. I tak w ten sposób mamy gotowy farsz, który wystarczył mi na około 9-10 krokietów. Więc bierzemy naszego naleśnika i rozkładamy farsz na mniej więcej 3/4 powierzchni naszego placka. Oglądałem różne filmiki, jak składać te naleśniki i wybrałem taki, który najbardziej mi odpowiadał. W tym tygodniu również był rosół, także na dobrą sprawę może nagramy shorta w kilka sposób, jak zawijać właśnie krokiety. W prezentowany sposób zwinąłem najpierw boki, a następnie zwijam od siebie na zewnątrz. W ten sposób ciasto naleśnikowe jest rozłożone równomiernie w całym krokiecie. I nawet jeśli macie zbyt dużo ciasta, to na dobrą sprawę nie będzie go aż tak dużo czuć. W innym wypadku może się zdarzyć tak, że po prostu będziecie mieli grube brzegi, a mało farszu w środku. Dlatego ten, a nie inny sposób. Następnie nasze krokiety panierujemy, czyli krokiet trafia do jajka, a następnie w bułkę. Dokładnie musimy go obtoczyć. I tutaj też są różne szkoły. Czasem ktoś daje w podwójną panierkę, czasem wcześniej daje najpierw mąkę, dopiero później jajko i bułkę. Szkoły są różne, a ja robię tak, jak pamiętam z domu rodzinnego. Nasze krokiety gotowe do smażenia, tak więc biorę patelnię, wlewam olej, czekam, aż stanie się gorący i dopiero na gorący olej wrzucam po kolei krokiety. Krokiety podsmażam z każdej strony, pamiętając o tym, że do farszu dodałem jajko, więc muszą osiągnąć odpowiednią temperaturę. I wielki finał, czyli nasze pyszne, złociste krokiety. Spróbujcie sami. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmu. Zobaczcie jeszcze inne propozycje na tym kanale. I życzę smacznego. Trzymajcie się cieplutko.